Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj mamy już zwykłego rankedzik. Zobaczmy, jak tym razem pójdzie. Miałem teraz troszkę przerwy od Heroesów, dużo mniej grałem przez dwa dni. I może wróciła mi jasność umysłu podczas grania. Spójrzmy na pary. Powiem tak, te trzy pary są tragiczne, ale cała reszta jest taka nawet nawet. Więc po prostu usuwamy te trzy i tyle. Co, chętnie to bym zagrał. To okej. Aha, no tak. Jak to człowiek widzący elfa u przeciwnika, przeciwnik mi to usunął. To jest ujdzie, to jest spoko, to jest ujdzie, także któraś z tych dwóch. I co? Mamy nekropolię w Humana z panią od chłopów. Krąg jest. Nie podoba mi się, że jest krąg, tak szczerze. Barierki. Pułapki. Uuu. Kombatowo fajna ścieżka. Jakby była kulka, to naprawdę byłaby to dobra ścieżka. No tutaj tak se. Z kolei mamy dużo spell powera, też jakiś atak. Obrażenie od ziemi to i tak rozkładów nie będę grał. Hmm. Tutaj speed. Też trochę spell powera, trochę ataku, sporo wiedzy. Nie wiem, czy i tak nie muszę zagrać tego i jakieś... Weźmy sobie tutaj tak. Necromancer. Bez tego. Bez tego. Z tym. Z tym. A potencjalnie z tym nawet. Na pewno to. I jakieś może jeszcze obniżanie szczęścia? Ewentualnie. Spójrzmy jeszcze raz na przywołanie. Pułapki, wskrześ, barierka, żywioły. Nie no, słabe to przywołanie, bo ewentualnie można by wpychać jeszcze drugą magię jakąś. Hmm. Można mroczne objawienie też. A myślę, że dobijmy po prostu bez tego skowytu. A, skowyt jest potrzebny do Dead Man's Curse. No coś takiego generalnie. Destro, atak, obrona. I zostawiamy na razie skill wheela. Staram się pamiętać o tym, żeby go usunąć po zrobieniu buildu. Zostawiamy wszystko poza atakiem. E, skowytu na razie nie chcę. Czy ja chciałem taktykę? Nie, no nie chciałem taktyki.
E, mogę jeszcze przerzucić, to weźmy skowyt, szałek, atak i przerzucamy skowyt na znamko, na destro. Jest git. To i tak mi będzie wyskakiwało ciągle, więc na razie robimy tak, tak. Weźmy tą moc prędkości, zimną śmierć, znamko, ekspert ataku, obronka, zimne ataki. No i na razie się klasa składa. Nie jestem jeszcze przekonany do końca co do tego haste'a. A może by tak zamiast ochrony i plus trzy defa wziąć bastion? No, myślę, że to lepsze będzie. Więc weźmy na razie tak, tak, eee, tak. Oj, lepszej nekromancji to ja nie chcę. Weźmy tego wyjca. No, kurde. To koniecznie. Poszedłbym po artefakty tak naprawdę, więc wyrzućmy nekromancję. I jeszcze raz ją wyrzućmy. Potrzeba mi tego ekspert defa bardzo. Dobrze, jest ekspert def. I teraz tak naprawdę jeszcze witalki potrzebuję, tylko nie mam już jej jak zdobyć za bardzo. Eee, wyjca usunę może w takim razie. No i witalka. Mm, wraca wyjec. Rolki tutaj nie oddały za bardzo, ale trzeba było. I tak, i tak pójdę po artefakty. dziesięć tysięcy z tego dostaniemy. Mamy tu na sprzedaż co? Pelerynkę i tyle. Resztę zakładamy. Mhm. Czyli trzynaście tysięcy siedemset pięćdziesiąt gramy bez witalki niestety, ale jest bastion. Bastion dużo da. Mam nadzieję, że damage na wampie będzie odpowiednio duży. Bo to jest Giovanni, więc on bufuje wampa i że ten wamp będzie po prostu się mocno podnosił też po swoich atakach. Kurczę, granie nekropolią na kombat przystań średni pomysł, ale nic lepszego tu nie wykombinuję. osiem dziewięć, będzie dziesięć jedenaście teraz. Many mało, ale jest znamko. Jesteśmy ubezpieczeni w razie balisty. I co? Idziemy po artefakty. Spójrzmy. Pierścień, pancerz, naszyjnik, sakwa. Pierścienia nie ma, pancerza nie ma, naszyjnika nie ma i sakwy nie ma. Wspaniale.
Tak naprawdę to ja w tym momencie biorę to na poziom chyba. No tak. Złodziej okradł. A, bo nie mogę kupić tych dwóch niestety. Zbierzemy to i mamy poziom. Mam nadzieję, że witalkę. Kręgów mogę rzucić cztery, nie, pięć. Do tego mam wyjca, mam znamko. Mogę odpuścić jeden krąg za haste'a. Ten krąg będzie dobry tak naprawdę tylko w aniołka i paladyna na osiem spell powera. Plus potem jakieś mrożenie pojedyncze. Zobaczymy, co zagra przeciwnik. Spodziewam się u przeciwnika jakiejś klasyki, czyli albo wjazd, albo balista. Jak balista, no to super, bo ją wyłączymy od razu. Jak wjazd, no to kurczę, dziesięć jedenaście może nie starczyć. Zwłaszcza to jedenaście. I to bez witalki, więc zombie, szkielet, duch pokarani. No duch to już tam mniejsza. Przede wszystkim szkielet z zombiem. Plus jest taki, że my go też będziemy solidnie tłuc, jak nie ma obrony. Jak ma obronę, to zależy ile ma stata. dziesięć ataku na Nekropolii to jest nawet nawet. Mamy lodowe ataki, to jest piętnaście procent, ekspert ataku kolejne piętnaście procent, szałek na szkielecie. Więc nie jest tak źle. Szkoda, że nie udało się jeszcze dopchnąć tego szczęścia z obniżaniem o jeden. Znaczy o jeden, o dwa, bo wtedy miałby minus cztery szczęścia łącznie. Mimo wszystko bierzemy tarczownika. Hmm. Takie uśpienie to byłoby fajne, ale myślę, że potrzebujemy w tym wypadku bardziej bez kontry. Kradzież amunicji, wskrzeszanie, palec i osłabienie. Można by się pokusić niby o smutkującego smoka, ale nie przepadam za nim. Niszczymy płaszczyki z odpornościami i mamy witalkę. Bardzo dobrze. Eee, lepsza nekromancja. Właśnie, czy ja schowałem skill wheela? Nie schowałem, ale jeszcze nie jest za późno. Teraz schowajmy. Jest lepsza nekromancja. Hmm.
Myślę, że kostucha, lisz, wampir. To jest jednak dużo. Kostucha, lisz i wamp. Nie brałbym wampira, gdyby nie to, że mam speckę do nich. Wtedy bym brał jakiegoś szkieleta, zombiaka albo ducha. Tak, machiny wszystkie. Turka. I czekamy, aż przeciwnik przeszkoli. Przystań. Mogłem w teorii próbować jakieś yy, rzeczy typu dostanę kulkę z tajemnic zniszczenia albo dostanę kulkę z prawej ścieżki, ale spróbujmy zagrać na lodowym tym razem zniszczeniu nekromantą. Okej, mamy przeciwnika. Przeciwnik gra... Hmm. Paladyn też może być do wjazdu, ale ten gryf dziwny. Ciekawe, zobaczymy. No, paladyn to jest właściwie nawet must have, ten. Balista? Mm, nie ma balisty, ale obniżamy mu szczęście. piętnaście trzynaście. Będzie mnie dużo bił, ale ja jego też powinienem bić całkiem sporo, tak naprawdę. Szkielet. Dajmy za niego tego wampira. Zombie z przodu. Duszek z tyłu. Kostucha, smok i lecimy. Taki klasyczny bunkier to jest. Co my tu mamy? Lepsze dowodzenie, lepszy atak, bez obrony i jakąś magię gra, czyli światło raczej. Ale nie ma obrony. To jest dla mnie bardzo dobra wiadomość. Giovanniego niestety wystrzeliło dość daleko. No tutaj tak mocno mnie uderzył. Ale nawet taki jest to szkieleto oddało za jednego. To jest naprawdę dużo. No, on teraz mi tu poleciał, bo wie, że ja się zgrupuję tu tymi jednostkami. Ale ja chyba i tak to zrobię. Trzeba uważać na tego typka. Bo jak ten chłopek palnie dwa razy, to mi zone-shotuje coś. Najpierw łaska, okej. To pójdzie bles na kusza. Chowamy się do szkieleta. Przy okazji sześć paladynów mniej. Kontra za trzy też trochę boli. Ale może uda się go teraz zbaszować szkieletem. Nie.
E, dobrze, i rzucamy kółeczka. Po prostu pozbywamy się aniołków po jednym. Ewentualnie można było wyjca rzucić. Czy ja chcę mu cierpienie dawać? No i może teraz smoka trzepnąć. A z drugiej strony potrzebuję obu rezurektów, a trzy paladyny to trzy paladyny. Ciekawe, czy smok może podlecieć do paladyna tak, żeby go nie dziabnął chłopek. Ale jest nieźle na razie. Już prawie cały paladyn nie żyje. Kusznik miał chyba małą rolkę jakąś, tak mi się wydaje. E, wyjdę pod fanatyka. Pod fanatyka się aż tak nie boję. Ale boję się pod chłopa, więc dajemy wejcika tutaj. Właśnie, bo ja się tego typka boję, a jak on pójdzie do przodu, to o, o, i to są obrażenia. Myk. No, to jest nieźle. Spacyfikowaliśmy main stack. Właściwie jeden z main stacków. Mamy też dojście do kusznika w następnej turze. A on za trzy tylko. Oj, bratku, tyle co nic. Ten wampir naprawdę strasznie bije. Duszek do chłopa nie może. To duszek poleci z tej kratki. Ciach. No ten gryf jeszcze troszkę będzie problematyczny. Ale to co w takim razie jest na tym herku? Logistyka? Nie no, bez sensu. O właśnie. To my teraz rzucamy przyspieszenie i jest git. Czy wampir da radę przed kusznikiem? Oj, raczej nie da, nawet z tym przyspieszonkiem. Ja nawet nie wiem, czy nie podbiegnę tam szkieletem. Nie, nie podbiegnę tam szkieletem, bo nie zdążę. dziewięćset pięćdziesiąt, sześćset sześćdziesiąt, bo jest wichurka. Mm, gryziemy tego. I powoli się przysuwamy do przeciwnika. Co on tak szybko? A nie, dobra, nie aż tak szybko w sumie, patrząc na pasek. Kostucha nie dojdzie do chłopka. Chyba nie. I co? Jak osłabienie to okej, jak cierpienie to nie okej. Szał hipnoza być nie może. Wampir mnie jakoś bardzo też nie boli. Wampiryzm jedyne co to zdejmowałby moją magię mroku. Okej, czyli hejścik i bawisz się w zdejmowanie, się w przewagę inicjatywy, okej. Ciach, bijemy fanatyka. E, rzucamy teraz hejścika.
No niestety kusznik strzeli. A z drugiej strony ten wampir, jak miał takie obrażenia, to on i tak się elegancko wskrzesi. Oj, te bedlaczki okropne dla niego. Tylko trzy kostuchy padły. Ja to spróbuję zbaszować. Nie, niestety. A chłop się teraz rusza, to trzeba go myknąć. Jak on mi rzuci znowu slowa, to ja znowu rzucę haste'a i tyle. A jak nie, to dalej robimy kręgi na wam, na tego aniołka. Je trzynaście gryfów. Przecież te gryfy mają pięćdziesiąt H P. Strasznie ja go biję. Dobra, nie uderzył dwa razy, to jest ok. To jest tylko minus dwa. Dzwoni okropnie u przeciwnika. No i co teraz pójdzie? Many jeszcze troszkę ma na grupówki. I aha, koniec grupówek. E, dobra, my się podnosimy na kuszu. E, aha, Spaślunga sobie zostawiłem. No to Spaślung robi szarżę do przodu. Hmm. Jak poszło bicie z łapki, to my znowu rzucamy krąg. Tu raczej. Dwa aniołki. Proszę bardzo. Ostatni bastion, elegancja. Chłop się rusza. Także dostanie jeszcze strzała od Lisza. Na spokojnie, więc pójdźmy sobie tak. Tutaj dobijamy paladyna. Nie, walimy w gryfa. Jak będzie pudło, to klasa. Trafienie. Hmm, nie ma tak źle. Zwłaszcza, że gryf się teraz rusza, to straci tu swoją ulepszoną kontrę. Dlaczego to jest w opisie run? Nie wiem. Czasem heroski mają bardzo dziwne opisy. Fajnie, jakby tym chłopem nie uciekł od wampira. Okej, bije Lisza. Jezus Maria, jakie obrażenia ma ta nekropolia, jak nie ma obrony. Zabijamy tu. Ucieknij sobie, w razie czego. osiem, dziewięć. Nie wiem, czy to nawet mi się nie opłaca. To no chyba się opłaca. No, Ciekawe mnie, co ma w takim razie przeciwnik, jak jest lepszy atak, lepsze dowodzenie. Mrok, ale coś jeszcze by się zmieściło. Raczej nie oświecenie. Okej, bije Lisza. Oj, ten chłop dalej ma obrażenia. Wampir się nie cofnie tam. Wampir w ogóle chyba będzie musiał aniołka uderzyć. No ale jest jeszcze cały zombiak, cały duch, większość smoka. Także na spokojnie. O, szał, żeby zwiększyć mu obrażenia. To jest ciekawe zagranie. Problem polega na tym, że ja powinienem go zabić do tego czasu. Bij tego aniołka, on miał jakieś tam obrażenia. Mhm, dziewięć. Chłopa się spacyfikuje, zanim się ruszy. No dobra. Aniołka mamy z głowy. No ale na cztery spell powera to nawet temu chłopu tak damage'a nie zwiększa. Wystarczy go zombiakiem pacnąć potem. Nawet kostuchą? Kostucha i zombie poprawi, tak. Eee, co? Wyjedz? Wyjedz. Więcej minus laczków. Smok może tam doleci, czy nie? O, doleci. To dziabniemy go. Tutaj sobie coś już podnieśmy. Kostuchę. Mało jej jest już. Hmm, tutaj, żeby zwiększyć sobie pokrywane pole. czternaście. Mrok.
Ach, rozproszenie mroku i pieczęć. Czyli się bardzo uodpornił na mrok. Pod odporności w takim razie grał. No niestety, ja troszkę bardziej chyba znam metę i wiem, że granie mroku na nekromancie na humana to nie jest najlepszy pomysł. Nie dość, że jest paladyn, to jeszcze jest czasem światło, czasem właśnie coś takiego. Namiot często jest, więc... No wichurkę tak, widziałem. Generalnie przeciwnik bardzo się skupił na tym, żeby mi wytrącić yy, narzędzia, ale nie skupił się na tym, żeby samemu mieć. I to mu troszkę przegrało. Chociaż statystyki miał dobre, nie można powiedzieć, że nie. A, myślałem, że on padnie, już tak kliknąłem go po prostu. No i kończymy. Powolutku. Tu sopelek. A nawet krąg mogę rzucić dookoła wampa przecież. Tak. Wait. I tu kończymy. Dziękuję wszystkim za obecność. Zobaczymy jeszcze, jakie arty miał przeciwnik. A, tak, to nie było moje i to nie było moje. No to artów nie miał jakiś super. Miał niezłe, ale bez przesady. Także dziękuję wszystkim za obecność i do zobaczenia na następnym.